Zagramy sobie w dwieście czterdziestym czwartym batalionem Volkssturmu, czyli niemieckimi partyzantami. Partyzanci są uzbrojeni w granaty i ładunki T N T. Wszyscy i przechodzimy do bitwy. Dobra. Wydropiło nam Francję, Lebry, podbój. Tak myślę, że musimy wybrać jeden punkt, który cały czas będziemy pilnować, to znaczy bronić. Myślę, że to będzie B. No bo z jednej strony fajnie, fajnie i z drugiej też. Bronimy do B. O, kościółek. Znaczy musimy najpierw podbić, a później... Dobra. Zobaczymy, co będzie z tego. O, tak coś myślałem. Dobra. Żyjesz? Żyję. Ole sieczka. Dobra. Jest pięknie. Tu się schowajcie. To jest chyba jeden dobry pomysł, żeby się tu schowali. No i co jest? Dobra. Lecimy znowu na punkt B, bo to jest nieprzejęty. Oj, C przejmują. No to ciężko, ciężka sprawa. Wiedząc, że coś już jedzie. No, wycofał się. Ja tu mam chłopa. Dwa. Bum. O wow.
Dobra. Przyjmujemy. Przejmujemy, jest dobrze. Przejmujemy B, przejmujemy B. Ale przejmujemy nam A. O, o, o. Wozimy. Tu, tu szybko. Spadochroniarze. Nasi. Dobra. O tyle dobrze. Tam, tam są. O, ach, dwóch rozwaliłem. O. Ale chłop mnie wystraszył. No i koniec. Dobra, lecimy. Teraz może spróbujemy na A, żeby to lepiej wypadło. To znaczy, żeby lepiej, żeby lepiej po prostu ten. Bo widziałem, że jest mało ludzi na A. Dlatego warto spróbować. Z działa skorzystamy. Nie? Jak dają. Przemieniamy się tamtego. O, pięknie, granat. O. Jejku. Dobra. Żyje, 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 to najważniejsze. Hop, przeleci? Nie przeleci. No cóż. Jest ta broń, jest ta broń moja, czy nie ma? O, jest olbrzym. O.
No, co jest?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Dwa, trzy, cztery. Hop. Dobra. No, myślę, że on tam sam nie był. No i dobra. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się już niebawem. Siema.